Nasze województwo, w naszym województwie, mówimy teraz o receptach, rzeczywiście byliśmy liderami. Właściwie program pilotażowy rozpoczął się w naszym województwie na terenie miasta Skierniewice. 23 apteki uczestniczyły w tamtym czasie i dwóch świadczeniodawców. W tej chwili z danych, które my posiadamy, wynika, że około 11 tysięcy pacjentów już otrzymało recepty, 110 tysięcy recept zostało wydanych. Kwota przeszło 400 tysięcy złotych, zatem wydaje się, oczywiście leków refundowanych. Natomiast jeżeli chodzi o internetowe konto pacjenta, też możemy się pochwalić, że od poprzedniego miesiąca, od maja, istnieje możliwość założenia profilu zaufanego w naszych siedzibach, w siedzibie w Piotrkowie, Sieradzu, Skierniewicach, a także w Łodzi. Po co jest ten profil? Po to, żeby można było mieć dostęp do internetowego konta pacjenta. Jest to bardzo proste. Nasi pracownicy, którzy pracują na co dzień na sali obsługi w Narodowym Funduszu Zdrowia, chętnie służą pomocą i zachęcamy wszystkich, którzy chcieliby założyć takie profil zaufany, ażeby się zgłaszali do naszych siedzib. Dziękuję bardzo.